Wróciłem! Cześć wszystkim, z tej strony Luc i tak, wróciłem na YouTube. Jest mi bardzo miło i dlaczego pewnie... Znaczy, pewnie się zastanawiacie, dlaczego kamerki nie ma na samym odcinku, tylko na wstępie. Bo tak. Ale spokojnie, planuję, planuję to w, w przyszłości jakoś pozmieniać. I tak, dzisiaj Skyrim ponownie przygody naszego ulubionego, naszego ulubionego Norda Olafa. I tak, dzisiaj to zrobimy później. Tak, dzisiaj w teorii powinniśmy pójść dro- drogą głosu. Ale ja bym poszedł w pomoc potrzebie, żeby się dostać do... Żeby się dostać do Rorikstead. Nie, zapomniałem nazwy, nazwy tej wsi. Żeby się dostać po prostu do Rorikstead. Więc Pendal, będziesz ze mną, będziesz ze mną łaził. A, Skyrim. W sumie Skyrim nie tak dawno grałem.
Widziano cię z towarzyszami. Podążasz drogą honoru.
Dzięki, wiem o tym.
Spróbuj dziczyzny, jest przepyszna.
A, dzięki. A, moment, najpierw musimy zaznaczyć Sadię, że tak, znaleźliśmy ją.
A, Izolda, czyż nie? Co sprowadza cię na targowisko?
Nazwij, przychodzę tylko kupić.
Dobra.
Wejdź.
Ogarniemy tego questa.
Stanowisko płonie ogień. Usiądź i ogrzej się.
Cześć.
Cześć.
Na pewno. O nie.
Słuchaj.
Proszę, chodź ze mną.
Alikrodu. Nie.
Musimy porozmawiać na osobności.
Nie.
Proszę, musimy porozmawiać na osobności.
Nie chcę. No i będziemy musieli teraz do Rorikstead zasuwać. A to nam zajmie prawdopodobnie cały odcinek. I pewnie długi odcinek, jeżeli byśmy się musieli wracać. Ale no cóż, jako że to nie jest survival, no to możemy się teleport... To możemy robić fast travela, więc jakby żaden problem. Tam mam najbardziej, bardziej tak wysunięte zachodnia, zachodnia w strażnicy. No to dobra, do strażnicy się przeteleportujemy.
I teraz biegiem do Rorikstead. Schneefendal? No. I to to ja rozumiem. Strażnik jak sobie. Umarłeś czy kucłeś?
Wiem, że tak mówią wszyscy. Aby podróżować po świecie. Ale w moim przypadku to akurat prawda. Nigdy nie miałem dość nowych miejsc.
Legion zawsze szuka silnych, sprawnych wojowników.
Smok, którego pokonaliśmy w poprzednim odcinku, już nie pamiętam totalnie, patrząc na to, że odcinek był dawno. Jeszcze można tylko sprawdzić, czy mamy odpowiednie... Tak, mamy odpowiednie trudności. Nie możemy ruszać. Dalej. Biegnie. Więc bijemy sobie te miksturki. Bijemy sobie dwa kwiatki i biegniemy dalej. No cóż, tym materiałem, to tak jak mówiłem, główny cel to będzie Rorikstead. No i cóż, no dotrzemy do Rorikstead. Jeżeli coś się nie wydarzy po drodze, nie... Co ja właściwie, co ja właściwie chciałem teraz powiedzieć? Tam już nawet nie pamiętam. Mniejsza. Mniejsza. Tak dawno nie byłem na YouTubie, że jakby trochę tak zapomniałem, jak się nagrywa, że tak, tak to ujmę, więc jak zauważycie po mnie, że są jakieś różnice między nagrywkami, no to, zro-, to ten czas zrobił swoje. To czas zrobił swoje i nie jestem już tak, nie mam na, do nagrywek takiego efektu, jaki był wtedy, jaki był wcześniej. Wow. Czemu szkielety w ogóle takie? Okej. Pójdźmy w awans zdrowia. I sobie heavy armor zwiększymy. O. Przegrałbym od szkieletów. Od szkieletów. To nawet nie są draugry, to są zwykłe szkielety. Tutaj rytualny to co? Rytualnego to gdzieś zmiotło.
Ten tu co? A. A, łupieżca po prostu. No cóż. Cesarski łuk ma dwanaście obrażeń. Mój łuk jedenaście. Zauważyłem, że nie mam ustawionych sobie nawet na ulubionych rzeczy. Ciekawe. Ciekawe, bo na przykład Fusroda by się przydało mieć na ulubionych. Same i te podstawowe zaklęcie. Ale dobra, cesarski nie ma, ten cesarski łuk weźmiemy. To mniej złoto. No i jeszcze strzały Arkaj. Założyć na amulet. No mieliśmy po prostu złoty naszyjnik. Po prostu naszyjnik. Niby okej, ale z drugiej strony... Z drugiej strony wiecie, jak to mniej więcej wygląda, nie? Albo przynajmniej sobie... Proszę, wyobraźcie. Dobra. Lecimy dalej. Dalej do tego bardziej. Chociaż w sumie jak mieliśmy nowy poziom Fendal.
Jestem tuż za tobą. Pokażę ci, co potrafię.
Korzystam z tego, że jesteś moim towarzyszem, a nie zarządcą.
Co mam nieść?
Jak to wezmę od ciebie pieniądze, które ci daję.
Ruszajmy więc.
To się nazywa biznes. Mówię wam. Tak się robi biznesy w Skyrim. Kradniesz, kradniesz towarzyszowi. Dobra. Tylko w skórę można. Skóra jest fajna, można z niej rzeczy zrobić. Na przykład plecak, który by się nam w sumie przydał, by tak nie dość, żeby zwiększyć nam udźwig, Co jest złamanego kła? Świątynia. Świątynia. Tak. Kapliczka Zenitara. Tak. I to my tutaj mamy za przedmioty. Stal, torba. Retoryka napisana. Pięknie. I kaplica za. Let's go. Jakie to on tutaj miał te? Premia do handlu, okej. Okej, no cóż, nie pamiętałem. Premia do, do handlu. Zresztą w sumie... W sumie nie wiem, czy kiedyś zapamiętam, jakie to... Jakie bóstwo jest od czego, jeżeli chodzi o błogosławieństwa? No nic. Dobra. Sorry kolego, ale wezmę, wezmę kwiatki, bo kwiatki są przydatne. Hmm. Dobra, jesteśmy dość blisko Rory. Jeszcze który. Stealth. Hmm. Ej, o, wilk. A. Okej. Dobra robota, pan. Znaleźć tego wilka, który... Dobra, tutaj po prostu też. Tutaj, tutaj tak lecimy, bo musimy pierw zagadkę i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że mogę awans, ale na spokojnie tego zaraz przejdziemy. Czy ja mogę trafić? Jakby rozumiem, że to jest duch. Dobra. W końcu trafiłem. Po tylu razach. Tylu razach w końcu trafiłem. Po tylu razach trafić raz.
Rotacja. Tutaj będzie jeszcze jeden duch. Od razu sobie weźmiemy topór. Topór w dłoń.
Nie jesteś tu mile widziana, śmiertelny.
Szybko załatwione to. No i brutalnie padła. Biznę, weźmiemy potki. Tutaj przeczytamy jeszcze sobie o alchemii. A teraz tutaj na górę. Nie miałem tego. Ja w ogóle wziąłem kurek. Nie miałem. Chciałbym kurka wziąć. A sobie kurek. No i teraz mamy się tam wrócić. Teraz mamy tam. Teraz mamy tam się wrócić, właśnie na to wzgórze z tymi drzewami. Później się wrócić tutaj. No wiecie, dlatego tak zacząłem od tego questa, no bo w sumie nie ma za dużo do roboty. Poza walką, która na survivalu jest wymagająca, powiedziałbym. Fendal, ty możesz nie stać, tylko się ruszyć. Zobaczcie go. Se stoi. Stoi. A gdybym był zaatakowany przez giganta, to też byś sobie stał, Fendal?
Jestem tuż za tobą.
No właśnie widziałem, jak jesteś tuż za mną. Chodź. Ech, Fendal, Fendal. Fendal. Jak ty?
Cześć!
Godzina możesz spoczywać w pokoju.
Dziękuję. Trzymaj, weź to. Za twoją ciężką pracę.
Dzięki. I teraz mamy tą farmę na własność. Ura, mamy dom. Kurier, czego chcesz?
Szukałem. Zobacz, to chyba na tyle.
Pokaż mi. List.
Muszę iść.
Nie, nie zbadamy sobie. Nie zbadamy miejsca rytuału.
Dobra. Do Rorikstead weźmiemy z pszenicę, jaką tutaj mają, bo pszenicy możemy naprawdę fajne rzeczy porobić. I cóż, powiemy Alikro, wrócimy się do Tadi, załatwimy, co mamy załatwić i będzie git. No tak, tak mi się wydaje, że będzie tak. To teraz. Cześć.
Pokój i dobrobyt to wszystko, czego dobrzy ludzie z Rorikstead chcą od życia.
Wybacz, nie chcę cię urazić, ale to z Juanem należy załatwiać interesy.
Cześć, Rok.
Ja już dawno straciłem swój urok.
No nic. Idziemy do gospody. Powiemy Alikrom, że nie ma.
Nie obraź się, ale chyba nie mamy wspólnych tematów.
Masz dla nas jakieś...
Nie ma.
Poważnie? Gdzie? Mów. Nie możemy...
Jednej klaczy.
Przyprowadź ją. Zaprowadź ją do stajni przy Białej Grani. Będziemy tam na was czekać.
Jasno. Spoko, ale nim wyjdziemy z Rorikstead, jeszcze pomożemy tutaj pewnej osobie wyruszyć w świat.
Dam ci
Mianowicie pomożemy Erikowi.
Wyglądasz... Chcę podróżować. Mówi... Ma na imię Mralki i... Dziękuję. Męczy mnie myśl, że mógłbym utknąć w tej wiosce na całe życie.
No Erik prosty... Skąd w ogóle Erik? No Erik prosty człowiek, który chce po prostu wyruszyć w świat.
Przyjmuję tylko... O moim synu, Eryku? Ale świetnie. W dodatku nie ma zbroi. Może pozwolisz, by ojciec decydował, co chcesz dać swoje...
Dobra, damy mu te dziewięćdziesiąt sześć, to i tak jest tanio jak na...
Twój dobry uczynek zostanie nagrodzony. Powiedz Erikowi, że zmieniłem zdanie i wkrótce odwiedzimy Białą Grań, żeby kupić mu zbroję.
To i tak jest dość tanio jak na zbroję. To ja mówię. No patrz. Tu na przykład ta o-, żelazna okuta. No dobra, tutaj ma jeszcze enchant, ale sam fakt. Mm. Tanio. Czysta taniość. Erik, słuchaj.
Udało ci się... Nie wiem, jak ci dziękować. Może wymienimy się wtedy nad kuflem piwa opowieściami spod...
Może. Ale pierwsza z rzecz, ale kolejna z rzeczy, jakie trzeba zrobić, to po prostu przenieść, teleport, przenieść, przeteleportować coś. Awans. Weźmiemy sobie jeszcze raz zdrowie.
I myślę, że łucznictwo fajnie by było pod exp.
Wciąż tu jestem.
Handel. Konflikt treningów.
Pokażę ci, co potrafię. Co mam nieść?
Odbiorę to. Awans. Kondycję dajmy tym razem. Weźmy sobie... Hmm. Weźmy sobie sokoli wzrok.
Ruszajmy więc.
Pomóż mi.
Pokażę ci, co potrafię. Co mam nieść?
Oddawaj moje złoto złodziejów. Panowie. I patrzcie, oto jest tak naprawdę szybki sposób na
Przodem, ja za tobą.
zyskiwanie expa. Po prostu przychodzisz i mówisz: cześć, zły, daj mi to i to.
Tak.
Nic nie zrobiłem.
Proste. Naj, najprostsze, najbez...
Dość mam zmartwień.
A to tutaj jeszcze z... A to tutaj jeszcze z... Nie biłem? Z Bardem? Michaelem się? Hej,
Lubię tę pracę, ale jestem gotowa przejść na emeryturę. Myślałam o sprzedaniu gospody i soldzie.
Muszę wy... Co ten bar...
Tak czy inaczej, czego potrzebujesz?
Słyszałam, jak się przechwala. Jeśli chcesz spróbować, droga wolna. Ale nie sądzę, by cokolwiek mogło trafić do tej jego pustej czaszki.
Jeśli szukasz... Carlotta cię do tego namówiła, prawda? Co mówisz? Dosłyszałem jedynie zazdrosne stękanie. Nie będę tego słuchać.
Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś.
Nie jest taki twardy.
Dobra, bo bijemy Barda, let's go.
Stawię ci do piachu.
No dalej, nie jest taki twardy.
No nie jest. Łatwo go było pobić.
Muszę przyznać, że sierp twoje na wierzchu. Słowo... Utwór ten opiewa niezłomnych obrońców Skyrim.
Potrzebuję...
Naprawdę? Podziękowałabym Bogom, ale musi mi wystarczyć, że podziękuję tobie.
Cesarski. Pijemy za naszą młodość, za płynący
Pieniądze.
Masz tu trochę groszy za fatygę.
jak wino czas, za epoki napaści, za śmierć, co oszczędziła nas.
Tak. Ty i ja musimy któregoś razu wypić po kufelku.
Jakieś wieś...
Pozbędziemy się
Co?
Okej, nie
gromowładnych, co
Teraz?
udało mi się.
nasze odzyskamy, ją naszą siłą męstwem, ale i stalą ich wygnamy.
Ale dokąd pójdę? Po tym wszy... Wierzę ci, jeśli uważasz, że to jedyne wyjście. Nie traćmy czasu.
Dobra, i teraz za mną, teraz za mną będzie biec. Czy będzie biec w kierunku te? Stajni Białej Grani. Tak, przeniesiemy się. Nie będziemy przebiegać przez to wszystko. Chyba że coś się zbagowało i musimy wejść do Białej Grani. Pobiec tam do...
Nic, jeśli... Ale nie... Hej! Argoniańskie piwo. Już czuję jego smak. Jasne, jak sobie chcesz.
Czemu mogę do bezdomnego przyjść i powiedzieć: hej, szukam pomocnika na farmę. Chcesz, chcesz być? Dlaczego? Jakby... Jak? Why?
Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie uczono. Ragnar Czerwony.
No idź sobie, idź. Ech, idziemy. Patrząc na stadię, bardziej biegniemy. Ale to jest zwykły chód.
Jeśli gromowładni myślą, że dadzą nam radę, to się nieźle zdziwią.
A co sądzisz? Mojej... Korzystając z tej broni był w... Dowiedziałem... Nie wiem, dlaczego ci o tym mówię, ale jeśli zdołasz go odnaleźć, będę niezmiernie wdzięczny.
A.
Jeśli znajdziesz ten miecz, przynieś mi go, proszę.
Naprawdę sądziłam, że zdołasz mnie uratować.
A.
O co chodzi?
O co chodzi? Smoki? Nie, trole. Hmm. Najszybszy sposób opuszczenia Białej Grani po prostu skacz po... Skacz ze smu... Skacz z murów.
Potrzebujesz czegoś? Sprzedała miasto, al... Inne szlacheckie rody od... W Hammerfell wciąż silny jest opór przeciwko Dominium i wielu chce, by sprawiedliwości stało się zadość.
Dobra, Sadia już biegnie.
Wreszcie się spotykamy, moja droga pani.
Co to jest? Co ty robisz?
O, daj spokój. Chyba nie roiło ci się, że możesz manipulować ludźmi bez końca. Kiedyś twoje szczęście musiało się wyczerpać.
Zabierzemy teraz naszą drogą przyjaciółkę z powrotem do... Nie w czasie podróży. Po dotarciu. A jeśli chodzi o ciebie, to chyba jestem ci winien. Cóż, oto twoja dola. Wydaj ją mądrze.
No, pięćset monet. Dobrze. Tak, do Rorikstead nie mamy już co wracać, więc będziemy po prostu kierować się do Ivarstead, a później na Wysoki Hrothgar.
Daj się zwieść pięknym twarzyczkom. Stać cię na więcej.
To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, kliknąć przycisk subskrypcji oraz jeszcze dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia z tego kanału. I w sumie jestem ciekaw, cieszycie się z mojego powrotu? Dajcie znać w komentarzach. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie!